Nowy rok to zawsze moment pełen nadziei. Planujemy, marzymy, zapisujemy ambitne cele. Ale ile razy było tak, że wraz z początkiem kolejnych miesięcy te plany schodziły na dalszy plan? Cele pozostawały niedokończone, a frustracja rosła. Brzmi znajomo? Większość z nas zaczyna rok z najlepszymi intencjami, ale bez odpowiedniego podejścia i planu cele szybko stają się tylko wspomnieniem. Jaki jest tego powód? Brak skutecznych strategii i nawyków, które pozwalają trzymać się obranej ścieżki. Osiąganie celów wydaje się proste w teorii. Wystarczy wyznaczyć cel, opracować plan i konsekwentnie go realizować, tak? Jednak rzeczywistość pokazuje, że wielu z nas rezygnuje z marzeń, zanim jeszcze osiągniemy choćby połowę drogi. 5 głównych powodów, dlaczego tak się dzieje. Numer 1 to brak prawdziwej wizji i odpowiedź na pytanie dlaczego. Często ludzie wyznaczają cele, które są powierzchowne lub narzucone przez społeczne oczekiwania. Na przykład możemy chcieć schudnąć, zarobić więcej pieniędzy czy zdobyć nową umiejętność, ale gdy te cele nie wynikają z naszych wewnętrznych pragnień, tracimy motywację. Kluczowe pytanie brzmi, dlaczego chcę to osiągnąć? Bez silnego dlaczego, powodu, który nas napędza, trudniej wytrwać w realizacji celu, zwłaszcza gdy pojawiają się przeszkody. Osoba, która chce schudnąć, ponieważ czuje presję otoczenia, szybciej się podda niż osoba, która chce poprawić swoje zdrowie, bo na przykład chce spędzać aktywnie czas ze swoją rodziną. A jakie jest na to rozwiązanie? W sumie proste. Poświęć czas na zrozumienie swoich wartości i celów. To kluczowy krok w budowaniu życia, które nie tylko będzie satysfakcjonujące, ale również zgodne z Twoją prawdziwą naturą. Wartości to fundament, na którym opierasz swoje decyzje i działania. Gdy je określisz, łatwiej będzie Ci podejmować świadome wybory. Mamy przykłady wartości takie jak autentyczność, wolność, rozwój, zdrowie, rodzina i relacje, kreatywność, odwaga. Gdy określisz swoje wartości, zastanów się, jak przekładają się one na Twój cel. Czy to, do czego dążysz, jest zgodne z tym, co naprawdę cenisz? Jeśli Twoje cele wynikają z wewnętrznych wartości, ich realizacja będzie bardzo satysfakcjonująca i naturalna.
Kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to stwórz mapę wizji. Stwórz mapę wizji, aby wizualizować rezultaty i przypominać sobie, dlaczego zaczynasz. Mapa wizji to potężne narzędzie, które pomaga utrzymać motywację. Kluczowe jest, aby umieścić na niej elementy, które wywołują w tobie silne emocje. Pamiętaj, że twój rozwój to proces. Bądź elastyczny i otwarty na ewentualne zmiany w swoich celach. Jeśli poczujesz, że ewoluujesz w innym kierunku, po prostu idź za tym. Najważniejsze jest, abyś szedł przez życie zgodnie ze sobą, czerpiąc radość z każdego kroku na tej drodze. Kolejnym powodem, dlaczego ludzie nie osiągają celów, jest brak konsekwencji. Myślenie, że sukces przyjdzie bez poświęceń. Większość sukcesów wymaga długotrwałej pracy i wytrwałości. Ludzie często rezygnują, bo nie widzą natychmiastowych efektów swoich działań. Wierzymy w szybkie rezultaty i łatwe rozwiązania, ale rzeczywistość wymaga cierpliwości i gotowości do podejmowania wyzwań. Kiedy pojawiają się trudności, łatwo jest się zniechęcić. Brak widocznych rezultatów rodzi frustrację, a ta prowadzi do rezygnacji. W jaki sposób można to rozwiązać? Skup się na procesie, nie tylko na końcowym rezultacie. Skup się na procesie i czerp z tego procesu radość. Kolejna rzecz to twórz nawyki wspierające Twoje cele, na przykład codzienne ćwiczenie lub regularne uczenie się nowych rzeczy. I kolejną rzeczą, jaką możesz zrobić, to monitoruj małe postępy, które pokazują, że jesteś na dobrej drodze, tak zwany habit tracker. Kolejny punkt trzeci to brak odpowiedzialności, brak dyscypliny i odpowiedniego środowiska. Wyzwania związane z osiąganiem celów często wynikają z braku odpowiedzialności. Ludzie po prostu wyznaczają cele, ale nie podejmują żadnych działań, które są konieczne, aby je zrealizować. Kluczowe pytanie, czy bierzesz pełną odpowiedzialność za swoje wyniki? Brak odpowiedzialności często łączy się z otoczeniem, w którym się znajdujemy. Jeśli nasze środowisko nie sprzyja rozwojowi, trudniej jest wytrwać w działaniu. Jakie mamy na to rozwiązanie? Po pierwsze, znajdź sposób na stworzenie wspierającego środowiska, na przykład praca w przestrzeni wolnej od rozpraszaczy. Wprowadź system nagród i kar, aby zwiększyć dyscyplinę. Podziel swój cel na mniejsze etapy i celebruj osiągnięcie każdego z nich. Kolejnym powodem, dla którego ludzie nie osiągają sukcesu, jest strach przed porażką. I to jest tak zwany ukryty sabotaż. Strach przed porażką to jedna z najczęstszych przyczyn, dla których ludzie rezygnują z realizacji celów. Boimy się, że nie spełnimy swoich oczekiwań, że zawiedziemy innych albo że będziemy oceniani przez otoczenie.
W efekcie sabotujemy swoje działanie, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Jakie są przykłady ukrytego sabotażu? Odkładanie ważnych zadań na później. Niepodejmowanie działań, które są konieczne do postępu. A jakie jest na to rozwiązanie? Po pierwsze, zrozum, że porażka jest częścią procesu nauki. Sukcesy często przychodzą po wielu nieudanych próbach. Skup się na działaniu zamiast na wyniku. Podejmowanie prób zawsze jest lepsze niż bezczynność. Wizualizuj sukces, ale zaakceptuj możliwości porażki jako naturalny krok w drodze do celu. I ostatni powód, piąty, dlaczego ludzie nie osiągają sukcesu, to brak wspierających relacji lub toksyczne relacje. Relacje mają ogromny wpływ na naszą motywację i zdolność do osiągania celów. Jeśli otaczamy się ludźmi, którzy nie wspierają naszych ambicji, możemy czuć się zniechęceni, a czasem wręcz sabotowani. Jak relacja może utrudniać osiąganie celów? Na przykład brak zrozumienia. Bliskie osoby nie rozumieją naszego celu i kwestionują ich sens. Toksyczna krytyka. Słyszymy ciągle uwagi typu to ci się nie uda albo po co ty w ogóle to robisz? Jeśli na przykład chcesz zmienić swoje nawyki zdrowotne, ale twój partner lub przyjaciele ciągle proponują jedzenie fast foodów lub wieczory z alkoholem, możesz czuć się wytrącony z rytmu. Rozwiązanie? Otaczaj się ludźmi wspierającymi. Znajdź grupę osób, które mają podobne cele lub zrozumieją twoje aspiracje. Mogą to być znajomi, trenerzy, mentorzy lub grupy online. Komunikacja. Wyjaśnij bliskim, dlaczego twój cel jest dla ciebie tak ważny. Poproś o ich wsparcie, ale zrozum, że nie zawsze je otrzymasz. I to jest wszystko ok. Unikaj toksycznych relacji. Jeśli ktoś w twoim otoczeniu ciągle podcina ci skrzydła, zastanów się, czy ta relacja jest w ogóle dobra dla ciebie. Pamiętaj, znajdź swoje dlaczego. To ono napędza motywację. Podejmuj działania, nawet małe kroki każdego dnia. Otaczaj się ludźmi, którzy wierzą w ciebie i twoje marzenia. Zbudowanie życia, o którym marzysz, wymaga odwagi, wytrwałości, gotowości do pracy nad sobą. Ale z odpowiednim nastawieniem, wsparciem i strategią wszystko jest możliwe.